Cześć, dzisiaj nagrywam filmik, w którym powiem Wam mm, dwa kawały o Jasiu. Dobra, więc zaczynam. Ym, tata mówi do Jasia, y, żeby poszedł do sklepu po dwa piwa. Dobra, Jasiu idzie i mówi: poproszę y, dwa piwa, a pani się pyta go w sklepie, czy masz osiemnaście lat, a Jasiu nie wie, co powiedzieć i idzie do taty. Tato, bo pani mi nie chciała sprzedać piw, no bo nie mam osiemnastu lat. A tata do niego mówi: powiedz pani tak, masz, że masz dwadzieścia lat, dwoje dzieci, żona leży w szpitalu ze złamaną nogą, a dowód wpadł ci do kanałów. Dobra, Jaś idzie teraz do sklepu znowuż. Poproszę dwa piwa. Pani się znów go pyta, czy masz osiemnaście lat, a Jasiu mówi: mam dwa lata, mam dwadzieścia dzieci, żona wpadła do kanału, a dowód leży w szpitalu ze złamaną nogą. No i to był pierwszy. Jeśli Wam się spodobało, no to y, y, dajcie łapkę w górę, a jeśli y, go znacie, no to piszcie w komentarzach. Teraz y, kawał z Jasiem numer dwa. Y, mama mówi do Jasia, żeby poszedł do sklepu y, po mięso i daje mu pięćdziesiąt złotych. Jaś idzie do sklepu, a widzi na wystawie dużego lizaka za dwadzieścia pięć złotych. Dobra, y, Jaś idzie i kupuje go. Teraz y, w następnym sklepie widzi wielkiego misia za dwadzieścia pięć złotych. Teraz Jaś mówi sam do siebie: Boże, co ja teraz zrobię? Nie mam teraz przy sobie ani grosza. Mama mnie zabije, jak nie przyniosę tego mięsa. Jaś wpadł na pomysł taki, że pójdzie na cmentarz yy, i odetnie pośladek jedne, jednemu trupowi. No i jak Jaś, yy, jak Jaś myślał, no to tak zrobił. Dobra, Jaś teraz idzie do domu i daje mamie to mięso. Mama je upiekła i teraz jedzą. I mama mówi: ale pyszne to mięso. A teraz nagle y, zadzwonił dzwonek do drzwi. Um, I, um, i za drzwiami stał z, y, ten trup, któremu Jaś odciął um, pośladek. No i um, otworzył właśnie Jaś mu drzwi, no i ten zombiak do Jasia mówi: oddaj mi mój pośladek. A mama mówi: a to od pana jest ten pośladek? Bardzo smaczny. A Czy da mi pan jeszcze y, dwie parówki? No i to był drugi właśnie kawał. I to wszystko na, dziś, na dzisiaj. Ym, I pa!